Pójdzie nic nadprzyrodzonego. <laughs> Ups. Dobra, ziarno, robaki czy odpadki ze śmieci?
E, zaraz, co?
No ulubione danie. Nie myśl, mów tak jak czujesz. Już.
E, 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 tost.
Okej, to ulubiony kolor.
E,
A, głupie pytanie, czerwony, ja, e, raczej. Jak mógłbyś mieć jakąś moc, to jaką?
e, żeby móc zniknąć, na przykład teraz.
Okej. Co robisz w czasie wolnym?
Ja, no widzisz, ja, ja.
Nagranie pokazujące, jak z perspektywy ratownika wygląda akcja podejmowania mężczyzny ze stromego wybrzeża. W Kalifornii mężczyzna spadł z wysokości osiemnastu metrów. W połowie klifu udało mu się złapać skałę i zatrzymać. To był prawdziwy wyścig z czasem. Ratownicy musieli uratować mężczyznę, nim ten opadnie z sił.
Tak pokazał, że chce wstać, ale jest agresja ze strony Wyroślaka. Mocny, potwornie mocny cios spadł na głowę Kamila Mozgalika.
Ale odbiła się od maty głowa Mozgalika po tym ciosie. Przeszedł od razu do pozycji bocznej Gracjan Wyroślak. Niepotrzebnie trochę czeka z dokończaniem tej akcji. Teraz próbuje zapiąć trójkąt.
Ale jest możliwość do trójkąta, tylko trzeba z tymi nogami na drugą stronę powędrować, więc Mozgalik się broni. Kolana wysoko podniesione.
No ma zapięty trójkąt na ręka, głowa Wyroślak, ale no jego nogi są totalnie nie z tej strony przeciwnika, więc tego nie